Cześć kochani, tak, mamy wieczór. Byłam na chwileczkę w Lidlu, bo odbierałam paczkę z paczkomatu i jestem znów szczęśliwa. Kupiłam paróweczki, bo te ostatnio Ksaweremu bardzo posmakowały. Jutro idziemy na imprezkę, więc kupiłam ptasie mleczko dla kolejnego dziecka. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłam, to chlebek w Lidlu. Zwykły ten na maślance, bo akurat byłam po drodze. Także starałam się, ja miałam dosłownie 10 minut, bo jechałam po Ksawerego na keyboard. Oczywiście już to Azji stoi, więc nie miałam za dużo czasu, ale wleciałam właśnie na mięsko, czy jest. Nie było. Wczoraj kupiłam parę tam kawałków tego mięsa i już później przeleciałam oczywiście na nasz koszyk z moimi dobrociami, z pomarańczową metką. Trafiłam jeszcze 3 czekolady, bo jest promocja 3 w cenie 2, a po prostu już dzisiaj z mężem się dobraliśmy do tych takich najzwyklejszych, co kiedyś kupowałam po złoty 50 w Lidlu. Także kupiłam 3 czekolady, myślę, że dzisiaj je zjemy. Wiecie, co jeszcze kupiłam? Pierwsza rzecz z pomarańczową etykietką z Yumi, mydełko. I tak właśnie teraz sobie myślę, że chyba już kiedyś to testowałam i powiedziałam, że więcej tego nie kupię. Nie jestem pewna, czy to jest to, czy nie. Aloesowe mydło w płynie, intensywnie nawilża i odżywia. No, zapłaciłam 3,34, więc drogie nie było, a akurat mydło się skończyło. I kolejną rzeczą, jaką kupiłam, poczekajcie, to jest z John Frieda odżywka do włosów i to jest spray, pielęgnuje i ułatwia rozczesywanie zmęczonych słońcem włosów. Orzeźwiająca formuła z ogórkiem i miętą zapewnia nawilżenie i długotrwałą gładkość włosów, również po opalaniu. Więc bardzo fajnie, 8,24. Na to również ostatnio oko zawieszałam, ale to, co mnie najbardziej ucieszyło, to jest to, co Wam mówiłam. W końcu przecenili moje maseczki. Również tu są maseczki dla Was do następnego rozdania, następnego, następnego. Także nie wiem, kiedy Wy ten film zobaczycie, ale to będzie, tu część dołączę do tego rozdania na 1000 subskrypcji, na rok kanału. Więc pierwszą, jaką trafiłam, to jest taka po 3,19. Te maseczki były dość drogie wcześniej i to jest Antyoksydacyjna maska w płachcie z jagodami Makui. Mega super. Nie używałam tej maski. To, co wy polecałyście. Już dostałam w wielu komentarzach, że te warzywne są genialne. Nie wiem, dlaczego oni je wrzucili na wyprzedaż po 2,49, bo u nas teraz z boku wisi... O, dzień dobry. Mój pies szczeka, jednak szybciej zaczął szczekać niż nauczył się gadać. Proszę bardzo. Azji, gdzie uciekłaś? Azji? A dzień dobry. YouTuberka? Słyszeliście? Mój pies jednak szczeka. O! Jeszcze raz chyba szczeknie, co? Tak. Moja zazdrośnica. Coś przyuważyła. Po makaronie druszlaki leżą. Więc tak, będę i ja testowała, bo to już dla Was wcześniej kupiłam. Dokupiłam jeszcze taką z pomidorów i to jest nawilżająca maska, a ta brokułowa była ekstrakt z brokułów i z wątroby azjatyckiej. Ekstrakty są dostarczane do Twojej skóry w czystej postaci, dając jej uczucie oczyszczenia i ukojenia. Fajnie. Kolejną, jaką zakupiłam, to jest taka czerwona i ta jest naprawcza. Biała. I ta biała jest rozświetlająca. Tych jestem bardzo ciekawa, bo tych nigdy nie używałam, bo zawsze mi się pazera wrzucała. One były zawsze po 9, 8,99 albo 9,99. A dzisiaj 3 zeta. Także mega jestem szczęśliwa. Tutaj kolejna, też brokułowa. I kolejna brokułowa. Będę miała co testować, skoro twierdzicie, że są takie genialne. Zresztą, no mówię, tak, część też pójdzie do tego rocznikowego rozdania, ale nie brokułowe, bo takie już tam są. Kolejna biała, ewentualnie podzielę się z Madzią. Nie będę taka. Kolejna brokułowa i kolejne dwie. Także jak widzicie, wszystko aż mi spada z rąk. Łupy moje dzisiaj były. Wola Boga, co się dzieje? Marta dorwała w końcu to, na co czekała. Ja byłam pewna, że dwie, trzy. Podeszłam w ogóle do kasy i mówię do pani, ale mi się dzisiaj trafiło. W końcu to, na co tak długo polowałam, a pani mówi, no dziwne, że aż tyle przecenili. Bo mówi, z reguły to dwie, trzy, mówi, się rzuca. A dzisiaj po prostu wachlarz, wachlarz emocji. Dobra, na razie się z wami żegnam. Pewnie to połączę i tak z jakimś innym haulem z Lidla albo z Biedronki. Także w końcu trafiłam to, co chciałam. Polowałam, polowałam. Cierpliwość zostaje wynagrodzona. Moi drodzy, warto być cierpliwym. Do później. Cześć kochani, witam Was w kolejnym dniu. Tym razem już nie z zakupami, na zakupy pojadę później. O, oczywiście Azji też się z Wami wita. Tak, super, fajnie, dobry pies. Wczoraj ją nauczyłam dawać głos. Już Wam pokazuję. Azji, daj głos.
Jeszcze raz. Daj głos. Daj głos. Super, dobry pies. Proszę. Widzicie? Ale jej idzie. Ale wczoraj ją uczyłam. Ona tak długo nie umiała szczekać. Daj głos. Daj głos. Super, dobry pies. Tak, dobry pies. Daj głos. Super. Wystarczy, koniec. Także tak, kochani, tak idzie tresura. Pokażę wam, <laughs> a teraz będzie szczekać cały czas. Pokażę wam jeszcze jedną rzecz, którą jej nauczyłam. Azji, nie! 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 Leżeć! Leżeć! A, zadławiłaś się, widzisz? Nie szczekaj na pańcie. Nie szczekaj. Nie. Już nie prosiłam. Nie było komendy, nie szczekamy. Zaraz wam pokażę jeszcze coś innego. Popatrzcie jeszcze na to. Azji, siad, hop. Widzicie? Moja youtuberka. No, hop. Super, dobry pies, tak, super. Takie to sztuczki teraz ćwiczymy i mam nadzieję, że będzie nam wychodzić coraz więcej po Azji. Azji ostatnio się zrobiła bardzo taka, tak, bardzo taka łakoma na kąski i chętnie wykonuje polecenia. Jeszcze, kochani, wam coś pokażę, bo wczoraj byłam w Pepco, na chwileczkę zaleciałam. Zaczyna być świątecznie w Pepco. Kochani, u nas wczoraj pojawiły się kubki świąteczne, ale śliczne. No po prostu, jak mi wczoraj ręka drżała, ale mówię nie, nie wezmę, bo ja mam swoje kubeczki. Jeszcze nie pora na kupowanie kubków świątecznych. Ale co kupiłam w Pepco? Poleciałam ogólnie za bateriami. No i mówię, już trzeba kupić Azji jakiegoś szarpaka. Kupiłam jej szarpaka tego typu, no i zostało z niego już tyle. Już go Azji pogryzła, już go rozerwała i jak zobaczyłam, że doszło już do takich elementów, no to oczywiście już go straciła. On miał jeszcze taką, wiecie, do szarpania, nie? Obwolutkę. I drugą zabawką, jaką jej kupiłam, to jest tyle, co z niej zostało. Tak, tu już, o, tu już mi coś spada.
Tu już też wygryzione, więc no cóż, muszę zainwestować w jakieś porządne zabawki, bo na przykład tą piłkę taką, już Wam pokażę. Znowu będą komentarze, że tylko o psie gadam, że to jakieś psie vlogi ostatnio mam. Tą piłkę, którą miała z szarpaka, tego do tej pory nie rozgryzła i tym się naprawdę genialnie bawi i właśnie tego typu zabawkę muszę jej kupić. Także tak, zaraz się zbieram za prasowanie. Taki dzisiaj mój dzień. Na razie nadrabiam wszystkie zaległości. Poczekajcie, postawię Was na statyw, to jeszcze Wam coś poopowiadam. Dobra, jestem. W ogóle to, żeby nie było, jem swojego omleta. Omleta szarlotkę z przepisu Anny Karcz. Po prostu, kiedy ja Wam go pierwszy raz nagrałam? 1,5 tygodnia temu? I tyle go już katuję. Codziennie. Dzień dnia po prostu na śniadanie wcinam omleta. Ale te jabłka są gorsze, muszę pójść do Lidla kupić. Znowu muszę pójść do Lidla. No widzicie? Dopiero byłam wczoraj w Lidlu i znowu muszę pójść do Lidla. No jabłka mi się skończyły. Ale do czego dążę? Zaczęłam testować pomalutku kosmetyki, które wczoraj dostałam, które wczoraj Wam nagrywałam z marki Madame Justine. No i powiem Wam szczerze, że na razie nic mnie nie uczuliło. Wczoraj użyłam serum tego olejowego pod oczy. Przegenialna tutaj, jeżeli chodzi o konsystencję. Opowiadać o tych kosmetykach dopiero będę za 2 tygodnie. Dzisiaj Wam powiem tylko taką moją pierwszą relację. Oczy, skóra pod oczami naprawdę przecudownie nawilżona. No genialny produkt. Zobaczymy, jak on będzie działał. Testowałam ostrożnie w sporych odstępach czasu. Chcę wszystko powiedzieć naraz. I bardzo mi się fajnie to testuje. One są praktycznie bezzapachowe, te kosmetyki. Czuć delikatnie takim naturalnym kosmetykiem, czyli takim zapachem troszeczkę laboratoryjnym, ale to nie jest zły zapach. I on jest naprawdę bardzo mało wyczuwalny. Tego kremu już używałam wczoraj na wieczór i dzisiaj rano. Powiem szczerze, że jestem pod wrażeniem. Na razie pod wrażeniem jestem konsystencji, wchłanialności. Tutaj no jestem naprawdę zaskoczona. Myślę, że złożę zamówienie, poczekam tylko aż pewne rzeczy się wydarzą u nas w domu i myślę, że złożę zamówienie na pogłębię po prostu tą serię z tych stron. Będzie chyba ciężko u mnie w niedługim czasie z testowaniem nowych produktów, bo to naprawdę jest zastanawiające. Na razie nie przechwalam, znaczy nie chcę przechwalić, bo może się okazać, że za tydzień jednak będzie reakcja alergiczna, tak jak na przykład jest z tym podkładem. Po piątym dniu zaczęły mi się robić syfki. Najpierw tu, tu, tu.
Tutaj, tutaj, tutaj. Dzisiaj już czuję tutaj, więc zapycha. Odstawiam go. Zamówiłam już inny, czekam na zamówienie z Ekobiecej. Mam nadzieję, że jutro mi przyjdzie, więc ten prawdopodobnie raz na jakiś czas codziennie go używać nie mogę. No i że zamiennie jeszcze kupiłam sobie ten z Soraya. Powiem Wam szczerze, to jest dla mnie padaka. Totalna padaka po prostu. Ja się tym wczoraj wysmarowałam, to miałam wrażenie, jakbym użyła samoopalacza. Ja po prostu miałam wszędzie takie plamy. Tutaj, tutaj. I jakbym miała nieroztarty. Co ruszyłam, to no po prostu tragedia. To się kompletnie nie nadaje na skórę tłustą, przynajmniej na moją. Ja mam tłustą i mieszaną w kierunku wrażliwej, ale jednak tłustą w strefie T. I no, on na początku ładnie wyglądał, a po godzinie czasu po prostu tak jakby gdzieś wchłonął, a gdzieś się wybił, gdzieś się ściasteczkował, tu mi się boki pociasteczkowały nad łukiem brwiowym. No tragicznie to wyglądało. Tego na pewno używać nie będę. No i teraz nie wiem, czy znów Wam zrobić takie rozdanie kosmetyków używanych. Chyba nazbieram kilka takich rzeczy i po prostu stworzę. Najwyżej wezmą udział tylko te osoby, które będą zainteresowane. Tego użyłam raz, na pewno tego więcej nie będę używała, bo mi się to kompletnie nie sprawdziło. No co do tego mam bardzo mieszane uczucia. Bardzo fajne, bardzo mi się podoba, bardzo fajna konsystencja. Nie tworzy maski, tak jak niektórzy mi pisali. U mnie maski to nie tworzyło, być może jest to rodzaj cery. Więc ja dzisiaj też go mam na sobie. Ale ja po prostu nie miałam wyboru, bo zamówiłam teraz podkład na Ekobiecej i czekam, aż mi przyjdzie, więc pewnie jeszcze jutro też nałożę ten podkład. Ale już widzę, że mi się robią krostki. Mam nadzieję, że kosmetyki z Madame Justine po prostu pomogą mi przyhamować to. Wczoraj na wieczór użyłam również tego kwasu migdałowego. Jezu, jakie to jest cudowne. Mówię Wam, konsystencja i to, jak skóra się potem zachowuje, przynajmniej po pierwszym użyciu, jest genialna. Jestem naprawdę bardzo, bardzo mile zaskoczona. Ale to nic. Na razie nie chwalę. Zobaczymy za 2 tygodnie recenzję. Przez 2 tygodnie nie będę wspominała o tych kosmetykach. Rabat działa z tego co wiem jeszcze przynajmniej z miesiąc czasu, bo pani ze mną uzgodniła, że jest to na 2 miesiące, ale to było miesiąc temu. Więc pewnie jeszcze rabat działa przynajmniej z miesiąc czasu, a może i dłużej. Zobaczymy, jak to będzie. Nie są to tanie kosmetyki, chociaż ja wiem, serum 30 ml jak kosztuje 62 zł ten kwas migdałowy, to chyba nie jest jakoś drogo, bo z reguły te sera są w troszeczkę niższej, a to jest mega wydajne, w troszeczkę niższej cenie, więc zobaczymy. Okaże się za 2 tygodnie, ale chyba zrobię jeszcze zakupy na tym sklepie. Jak zrobię, to i tak Wam pokażę. Ale to już będą zakupy normalnie za moją kasę, oczywiście z moją zniżką.
Tą zniżką, którą i Wy macie, bo ja innej nie mam. Także na razie się z Wami żegnam. Oglądam, zobaczę, pewnie Ania coś wrzuciła. Już dzisiaj obejrzałam Anię z kanału My Beautiful Life. Zaraz patrzę, czy druga Ania coś wrzuciła. I tak. I dziękuję Wam ślicznie za pozytywny odbiór mojego wczorajszego filmu, przedwczorajszego, który dotyczył odwiedzin mojej instagramowej paczki. Genialni ludzie, naprawdę. Bardzo serdecznie Was zapraszam na ich konta. Przepiękne zdjęcia. Po prostu marzenie chyba moje, żeby mój Instagram kiedyś tak wyglądał. No ale to nie ten kierunek. No nic, dobra, na razie. I jestem znowu. Przyszła właśnie do mnie przesyłka. Poczekajcie. Przesyłeczka do mnie przyszła z marki Shibushi. Mówiłam Wam, że wygrałam w pewnym rozdaniu trzy maseczki do testowania, co się przeraziłam, że to jest ta firma, w której mają maseczki na pośladki. Już do mnie przyszło. Warunki tutaj są takie, że muszę swoją opinię przedstawić na Instagramie albo na YouTubie. Pierwszej maseczki do 31 października, później do 7 listopada drugą maseczkę i do 14 listopada trzecią, czyli raz w tygodniu maseczkę muszę przetestować. Jestem bardzo ciekawa tych maseczek, bardzo fajnie, ekologiczna też koperta przyszła. Obstawiam, że jest to po jakimś, jakaś biodegradowalna. Dobra, otwieramy, zobaczymy, co my tu mamy. Mamy trzy maseczki. Nie żartujcie, że to jest ta na pupę. Maseczka w plastrach. Czy wy to widzicie? Maseczka nawilża skórę, poprawia jej wygląd, zawiera 6 plastrów w kształcie owoców. W składzie znajduje się 1000 coś tam ekstraktu z brzoskwiń kolagenu. Nałożyć maseczkę na twarz. Dobra, okej, to jest jednak na twarz. Nałożyć maseczkę na twarz, usunąć po 10-20 minutach. No i dobra, mamy pierwszą maseczkę do przetestowania. Muszę otagować obydwie firmy. Zobaczymy. Mamy drugą maseczkę do przetestowania i mamy trzecią maseczkę. Ta maseczka trzecia to jest... O kurczę, tu nie ma nic, a jest po polsku. 3D Volume Gum Mask. Wygładzająca maska w płachcie. Ale jestem ciekawa tych masek. Bardzo jestem ciekawa. I ta... A tu już nie ma nic po polsku. No i skąd ja mogę wiedzieć, co my tutaj mamy? Zobaczcie. Firmo, firmo, nie napisałaś mi słowa tu po polsku. Nie mam naklejki. Na tych są naklejeczki takie po polsku. Bardzo proszę. A ja na tej nie mam i nie wiem, co to za efekty mają być.
No dobra, gdzieś może odszukam te maski i sobie sama przetłumaczę. No szkoda, że tak troszeczkę to uciążliwie jest, ale okej. Dobra, więc będzie test trzech masek, ale to najpierw skończymy tamte testy. Skoro tu mam do 31 października pierwszą maskę przetestować, więc zdążę, najpierw zobaczę, jak tamte kosmetyki zadziałają. Bardzo się cieszę, spływają kolejne maseczki, to sobie wkładam z powrotem do koperty. Żadnego liściku, nic nie ma, więc ok, żeby mi się nie zagubiły i nie pomyliły z czymś innym. Ja właśnie skończyłam dla Was nagrywać, znaczy nie nagrywać, tylko opisywać kalendarz. No i powiem szczerze, lekko się rozczarowałam, ale to już zobaczycie w kalendarzu. Pewnie jutro na kanale. Jeszcze nie wiem, w jakiej kolejności to wszystko dodam, bo do tej pory nie dodałam denka, które już jest półtora tygodnia temu nagrane, przygotowane i po prostu nie mam kiedy. Dobra, zbieram się za nagrywanie kalendarza i później się do Was odzywam. No i ja już z przebojami, ale jednak udało mi się nagrać dla Was właśnie film z otwarciem kalendarza, który będziecie mieli pewnie jutro. Pamiętajcie jeszcze ci, co mnie nie śledzą stale, a dzisiaj akurat wpadli, link pod filmem jest do zbiórki dla Marcina. Marcin zbiera na sterownik do wózka, aby mógł się samodzielnie nim poruszać bez mamy, więc tak, ja właśnie dla Was skończyłam nagrywać kalendarz. Dlaczego mówię, że miałam przeboje? Ponieważ w międzyczasie dostałam telefon ze szkoły. Rano Ksawery ogólnie poszedł do szkoły i miał taki jakby katar, ale myślałam, że jest to jednak katar bardziej alergiczny, bo on czasami tak ma, że jednego dnia ma katar, drugiego nie. Nie był to katar lejący, tylko zwykły taki katar wskazujący, że jest to jednak alergia. I po trzeciej lekcji w trakcie trzeciej lekcji pani do mnie zadzwoniła, że Ksawery się dość źle czuje i żeby go zabrać najlepiej ze szkoły, że boli go gardło. Więc cóż, mam już dziecko w domu, u nas też w końcu dopadło. Teraz mierzę temperaturę, zobaczymy, czy coś tam z tego będzie. Średnio wygląda, udało mi się na dzisiaj jeszcze zarejestrować na e-poradę. Także zobaczymy. No i co? Biorę się chyba już za prasowanie. Miałam iść do lodziarni. Mieliśmy dzisiaj iść na urodziny i pewnie już Ksawery na urodziny nie pójdzie. Zobaczymy, jak się będzie czuł, jak to się będzie wszystko rozwijało, bo rano wyszedł w miarę zdrowy. Praktycznie zdrowy, tylko z takim gęstym katarem gdzieś tam zalegającym, a już teraz widać, że coś jednak go bierze. Więc zobaczymy, co się będzie działo do popołudnia. Ja się na razie z Wami żegnam. Później się do Was odezwę i jeszcze coś pogadamy.
No i kochani, przychodzę do Was z Lidlowymi zakupami, ciąg dalszy. Zajechałam dzisiaj do Lidla na chwileczkę. To było planowane, to nie jest tak, że ja nie planowałam, planowałam jak najbardziej. Musiałam zakupić ze względu na to, że Ksawery jest w domu, więc miałam ugotowany już makaron, potrzebowałam boczku, żeby zrobić kluski z serem, brakowało mi tylko boczku, bo ser też również mam. I tak stwierdziłam, że zajadę do tego Lidla, od razu zrobię zakupy, prawdopodobnie już dzisiaj więcej jechać nigdzie nie będę. Zresztą i ja się zaczynam coraz gorzej czuć, gdzieś mnie zaczynają i stawy boleć i ogólnie na razie ja temperatury nie mam. Także okej, pokażę Wam szybciutko, co kupiłam, a trafiłam jedną fajną rzecz, w sumie kilka fajnych rzeczy, ale z tej jednej jestem bardzo ciekawa. Na początek pełnoziarnisty makaron orkiszowy, bo już u nas nie ma. No i oczywiście jak Ksawery chory, to podwójna porcja na rosół z indyka. Zaraz będę nastawiała rosołek. Następne co kupiłam to rzodkiewka, dwa pęczki, bo wchodzi ostatnio u nas na okrągło. Byłam jeszcze w Lewiatanie, bo zajeżdżałam do mnie do lodziarni. Byłam w Lewiatanie i w Lewiatanie kupiłam takie ciasteczka. Ja kiedyś jadłam, to się u nas nazywały ciasteczka kierowcy. Były na wagę sprzedawane i one są mega pyszne. I kupiłam takie jedne właśnie z wiśnią i jedne kupiłam z kokosem. Na czarną godzinę. To nie jest na dzisiaj, to jest ogólnie jak ktoś nas odwiedzi albo nas po prostu najdzie już solidnie, bo słodyczy praktycznie żadnych nie mamy, trochę chipsów jest jeszcze w domu. A te ciastka, które kupowałam ostatnio, co Wam pokazywałam, z takim świetnym składem, z pomarańczową etykietką, gdzie były 4 składniki, są po prostu genialne. Boże, jakie te ciastka były dobre. W Lidlu jest w promocji bezpestkowy winogron po 4,99 za pół kilograma, więc w sumie był i po 4,99 za kilogram, normalny, ale z tego co wiem, to był mało słodki. 2 razy drożdże, zaraz będę piekła chleb. Z pomarańczową etykietką zakupiłam bajgle. 3 razy bułka, jedne z sezamem. Bajgle kosztowały złoty 99. Kolejne już z płatkami owsianymi, takie wielozbożowe. I jeszcze jedne również z płatkami owsianymi, wielozbożowe, wszystko z pomarańczową etykietką. Tu mamy etykietki po złoty 99, także fajnie mi się udało trafić. Jak rosół, to i makaron. Muszę gdzieś to odłożyć. Trafiłam na naszym dziale jeszcze taką książkę z Miraculum. To jest ta Biedronka i Czarny Kot. Jak mieliście dzieci, to na pewno znacie to. I tu jest książeczka ogólnie z różnymi naklejkami. Myślę, że jakiemuś dziecku się to spodoba u nas w rodzinie, więc gdzieś to do kogoś trafi. Książeczka kosztowała 8,99 z pomarańczową etykietką, więc bardzo fajnie, jest 220 naklejek w środku. Myślę, że ktoś się ucieszy. No oczywiście włoszczyzna cała, bo przecież rosół trzeba ugotować. Chlebek tostowy pełnoziarnisty.
W Lidlu, nie w Lidlu, a w Lewiatanie jeszcze zakupiłam paluszki. Uwielbiam paluszki Lubelli. Po prostu nasz regionalny, tutejszy z Lublina wyrób, ale najlepsze jest to, że w Lewiatanie kosztują złoty 9, a ja u nas w Stokrotce płaciłam po złoty 89. Słuchajcie, te sklepy są naprawdę blisko siebie, a ja nie miałam bladego pojęcia, że ja aż tak przepłacam. Dodatkowo kupiłam banany, 5, dwa są jeszcze gdzieś luzem. O, jeszcze jeden makaron. Następne, co trafiłam z pomarańczową etykietką, to są bagietki, dwie sztuki i za nie zapłaciłam złoty 49. To jest o tyle fajne, że tutaj są bardzo długie terminy ważności. Więc jak się okaże, że któregoś razu najdzie nas niedziela i nie mamy chleba, to po prostu wyciągnę. To ma termin, jedne i bajgle i te bagietki mają termin aż do grudnia, więc myślę, że nie raz nas jeszcze tak zaskoczy, bo u nas tak czasem jest i wtedy kombinuję. Na chleb nie ma czasu, żeby upiec, bo to za długo i już później wchodzą w grę płatki, jakieś naleśniki, ale to babraniny, a z tym jest dość szybko. Ksaweremu ostatnio bardzo posmakowały te parówki z indyka, z Lidlowe, już, bo tamtych nigdzie nie mogę kupić z kurczakiem, berlinek i ostatnio temu posmakowały, więc po raz kolejny zakupiłam. Zakupiłam margarynę, bo się kończy. Zakupiłam również jabłka, bo w Lidlu są w promocji, a u nas już się wszystkie skończyły, bo my ostatnio z mężem codziennie jemy na rano omleta, tylko mój mąż je troszeczkę innego, moim zdaniem ma gorszego. No i co? I zakupiłam boczek. Ale rzecz, którą chciałam Wam pokazać, która mi się bardzo spodobała, którą zakupiłam, to jest taka oto bluza, rozpinana, wydłużana, z rękawami wydłużanymi. To mi się bardzo podoba, więc jest fajna. Z tyłu ma kieszonkę, czyli raczej rowerowa. I wiecie, ile ja za nią zapłaciłam? Zobaczcie. 14,99. Słuchajcie, jak ja zobaczyłam tą bluzę, były jeszcze inne softshelle po 19,99. Bardzo dużo u nas dzisiaj było takich rzeczy. I tak sobie pomyślałam, mówię, wezmę wam na rozdanie, ale mówię, kurczę, no mówię, ja wiem, kto jest w SC, kto w MC, no mówię, bez sensu, strasznie bym ucięła to rozdanie. Trzeba by było szukać w rodzinie, a znowu brać udział, żeby komuś tam w rodzinie, po ciotkach, klotkach gdzieś tam rozdawać. Także no, wzięłam sobie, było u nas jeszcze kilka esek, ale nie z tych, tylko ze zwykłych softshelli, ale ta eska bardzo wąsko wyglądała. Ta wydaje mi się, że będzie na mnie dobra. Teraz nie będę mierzyła, bo mam bluzę z Pepco welurową, więc mega się cieszę, w razie czego mam paragon, żeby to zwrócić, ale raczej nie zamierzam, bo jest bardzo fajna na rower właśnie, bo ma wydłużany tył, wydłużane rękawy, więc nawet tak jak ja z psem wychodzę, takiej bluzy mi w sumie troszeczkę brakowało, nawet getry będą fajnie tutaj, tak, bo ten tyłek będzie zakryty. Ja nie lubię chodzić w getrach z krótką kurtką, gdzie świecę tym tyłkiem, pomimo że w obcisłych spodniach chodzę, Jakoś w getrach tak nie mogę. Więc na tym kończę dzisiejszy vlog. Dziękuję Wam za to, że byliście. Mam nadzieję, że trochę chaotycznie, ale jednak coś tu fajnego było. Były zakupy, było trochę kosmetyków, była też Azji i nasza tresura. Wszystkiego po trochu, bo u mnie po prostu tak ostatnio jest. Łapiemy wszystkiego po trochu, ile się da, bo się dzieje. U nas się bardzo dużo dzieje, ale ja Wam na razie o wielu rzeczach nie jestem w stanie powiedzieć. Myślę, że w tym miesiącu jeszcze gdzieś się pewne rzeczy wyjaśnią i Wam wszystko opowiem co i jak i będzie się znowu działo. Także trzymajcie się cieplutko, zachowujcie pogodę ducha, nie dajcie się chorobom. Ja mam nadzieję, że mnie też nie rozłoży, chociaż już dzisiaj czuję, jak mnie w stawach wszędzie kręci. I raczej to nie na zmianę pogody, bo u nas leje od kilku dni, a dzisiaj na szczęście już przestało padać. Padało rano, ale już przestało i chyba już ma nie padać z tego, co patrzyłam. Ale ze względu na to, że Ksawery jest chory i ja się zaczynam źle czuć, to po prostu już kończę, ucinam, zaraz wrzucę na komputer, zmontuję, od razu zmontuję kalendarz adwentowy, otwarcie, zmontuję wszystkie filmy, które mam i chyba ze 2 dni sapnę, po prostu nic nie będę nagrywała, na szczęście mam nagrane filmy jakieś w zapasie. Także trzymajcie się ciepło, nie dajcie się, buziaki, uśmiechu na co dzień i do zobaczenia w następnym filmie.